Cześć, z tej strony Uja. Witajcie w War Thunderze. Dziś mam dla Was prawdziwą perełkę, jaką jest Ki osiemdziesiąt cztery Hayate. Właśnie kupiłem ten samolocik i od razu jestem nim po prostu oczarowany. Maszynka praktycznie jest pozbawiona wad. Może do czego tylko można się tam lekko przyczepić, to czas przeładowywania trzydziestek, bo trwa on około pięćdziesięciu sekund, czyli pewnie bez wyszkolenia załogi sześćdziesiąt sekund. No ale cóż, wiadomo, że trzydziestki się długo przeładowuje. Nie jest to jakiś wyjątek od reguły, tylko mm, podobnie jak u Niemców trwa to swoje i tyle, trzeba to przeczekać. Poza tym samolot ma doskonałe parametry, jest bardzo szybki. Praktycznie nigdy nie schodzimy poniżej czterystu. Wymaksowany powinien lecieć pięćset pięćdziesiąt i więcej średnią prędkością, czyli rewelacja. W nurku wytrzymuje siedemset pięćdziesiąt i nie usztywnia się, możecie nim śmiało manewrować, zobaczcie. Nie ma żadnego problemu. Tak więc maszynka no po prostu fenomenalna. Weźmiemy tego Birkatka, spróbujemy. Zobaczcie, jak go rozerwał na kawałki, po prostu niesamowite jest to uzbrojenie, a ono jest jeszcze stokowe, tak więc będzie wymaksowane, będą działka ulepszone i amunicja, to będzie siwy dym po prostu się dział. Oczywiście nadal należy ostrożnie z nim podchodzić do takich, o właśnie, latających fortec. To są samoloty, którym trzeba okazywać szacunek, one mają potężne uzbrojenie obronne i, i naprawdę trzeba uważać. No tutaj akurat nic nie mamy w pobliżu, więc spróbujemy go troszkę ugryźć, ale atakujemy tylko w ten sposób, że o tak, o seria i wiejemy. Zobaczcie, i tak nas trochę poranił, ale jak widzicie, nie jest to Ryzen, nie jest to papier. W Ryzenie już to skrzydło by pewnie odpadło, albo nawet tył. Zobaczcie, jaką dziurę mamy w ogonie i, i dalej lecimy. Samolot nie stracił praktycznie nic z właściwości swoich, więc no rewelacja, po prostu rewelacja. O, zobaczcie, tutaj mamy tego M czterysta dziesięć, będzie szedł na nas. Zrobimy mały unik. Chłopak zezował i teraz już jest nasz. Nie wiem, czemu w ogóle z nami chciał wejść w walkę. No ale chciał, to wejdzie. Zobaczcie, już powinien wiać, się wystraszyć. Z tym, że ma taki problem, że nam nie ucieknie. Tak jak mówiłem, jest to niesamowicie szybka maszyna. Zobaczcie, miał przewagę prędkości i już ją stracił.
Dobra, teraz jeszcze go dobijemy. Ok, dostał krytyka, strzelec nieprzytomny, to miło. Dobra, ster kierunku, czyli już po nim. Możemy sobie go odpuścić i lecieć dalej. Jak widzicie, amunicji tutaj jest sto dwadzieścia sztuk do działek ciężkich, trzydziestek, czyli po sześćdziesiąt na działko. To całkiem dobry wynik. Większość samolotów, jeśli ma działka trzydziestki, to ma mniej amunicji. Dwudziestki również wychodzi tam sto sześćdziesiąt na działko, trzysta dwadzieścia jest chyba. No to również z amunicji nam nie zabraknie. Nawet jak się skończą trzydziestki, to dwudziestki też dają radę. Nie, jest trzysta, przepraszam, jest po sto pięćdziesiąt. No ale przede wszystkim zobaczcie, zobaczcie jak to lata, zobaczcie jak to skręca. On nie traci dużo energii przy zwrotach, co jest jego kolejną zaletą. Więc tych zalet naprawdę jest sporo. Możecie nim wymanewrować większość samolotów, przegonić większość samolotów, uciec dla większości samolotów. No to jest po prostu rewelacja. Moim zdaniem przewyższa on Foki, przewyższa on samoloty Ł A. Przynajmniej mi się lata nim o wiele lepiej. Zobaczcie, zawsze coś rozerwiemy na kawałki. No to jest po prostu rewelacyjna sprawa. Możemy nim fajnie wychodzić z takich kotłów właśnie. Dobra, F osiem weźmiemy. Pamiętajcie, że jest to stokowa maszyna. Zobaczcie, jak fajnie sobie radzi. Dobra, jaki to krytyk? Zbiornik paliwa. To frag powinien być nasz. Jak traficie często w zbiornik, to możecie odpuścić, bo w większości wypadków zaliczy wam strącenie. No jak widzicie, zaliczyło. Cztery fraczki już są. No i lecimy, mamy... A, Spitfire'a ktoś już rozwalił. Weźmiemy sobie P pięćdziesiąt jeden.
Aż kurczę, Tempest nas podpalił, no to kicha. Czyli rozwalamy to, co widzimy. Dobra, Mustang zszedł. O, jeszcze jeden prezent. Tak jest, to jest maszynka. Zobaczcie, fajcząca się, jeszcze dwa fragi zdobyła. No niestety już się dofajczymy do końca, ale no masakra, co ten, co ten samolot potrafi. Dobra, tutaj, żeby już nie przerywać, wezmę jego młodszego brata, czyli Otsu. Otsu jest o tyle gorszy, że nie ma działek trzydziestek. Co prawda ma cztery dwudziestki, więc to również nie jest słabe uzbrojenie, tylko jedno z lepszych. Zresztą mam nadzieję, że wam to udowodnię za chwilę. On jest już prawie wymaksowany, dlatego zobaczcie, on leci, on leci jeszcze lepiej niż, niż jego następca w chwili obecnej. Hayate po wymaksowaniu musi będzie na pewno po prostu mega, mega dobry. Tutaj bombowce, tak jak zawsze, lecimy, salwka i odpuszczamy, aby nam nie, nie zrobiły krzywdy, nie uszkodziły nas. Zawsze asysta będzie. Dobra, tutaj mamy jakiś, jakiś dwóch panów. O proszę, formacja bojowa, chłopaki się trzymają. Zaraz im pokażemy, co myślimy o ich formacji bojowej. Hawoczki sobie lecą. Cześć chłopaki. Ach, za panem jeszcze tutaj nawrócimy. Dzień dobry. Dzień dobry, cześć i czołem. Po silniczkach, po silniczkach. No i super. I tyle było ich formacji. Zobaczcie, również nas trochę pouszkadzali. Ale te samoloty, jak już mówiłem, nie są typowo <laughs> japońską konstrukcją, czyli z papieru. Tylko tutaj jest już ciekawszy materiał użyty, który wytrzymuje trochę ostrzału, co cieszy. Dlatego mówię, ten samolot jest praktycznie pozbawiony wad. Jeśli nie lubicie japońskiej myśli technicznej, jakoś nie przepadaliście za Ryzenami, ten, to myślę, że te cacka byście naprawdę bardzo, bardzo pokochali, bo dostarczają one naprawdę świetnych wrażeń. Jak cały czas macie taką przewagę prędkości nad przeciwnikiem, no naprawdę nikt wam nie ucieknie, no to lata się fenomenalnie. Dobra, tutaj ta King Cobra. Zobaczcie, King Cobra to szybki samolot. Ale co z tego? Do widzenia.
Hayate, Hayate, już ktoś go rozwalił. No, już jest praktycznie po grze. Jak widzieliście, nasze Ki robiły tutaj ładną sieczkę. Hayate rzuca, bo ma on rating sześć zero, rzuca już dosyć często na jety, na te pierwsze, na te pierwsze migi, te amerykańskie P osiemdziesiąt bodajże. Tak więc już przeciwników będziemy mieli godnych, ale nie należy się tego obawiać. Tak jak mówimy, dosyć szybko nabieramy prędkość siedemset, więc możemy ich dogonić. Przynajmniej dopóki oni również nie pikują jakoś ostro. Dobra, rozwalimy jeszcze tu. O kurde. Ale koleś. Dobra, ostatnie uderzenie. Jak widzicie, to naprawdę jest mocny samolot. Ryzen już by się rozleciał, jakby ktoś go tak walnął w skrzydło. Tylko części by poleciały i tyle, a ten przetrwał. Tak więc no cały czas udowadnia, że jest porządną maszyną. O, wynik całkiem niezły, czterdzieści dwa tysiaki. Proszę, tutaj dowód, że to stokowa maszyna była. Cud, miód i orzeszki. Mam nadzieję, że, że filmik Wam się podobał i osiągi właśnie Hayate, a także jego młodszego brata zrobiły na Was również piorunujące wrażenie i, i przynajmniej będziecie się bali, jak będziecie widzieli ten samolot naprzeciwko. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!